W połowie dziewiętnastego wieku system kolei żelaznej zaczynał nabierać coraz większego znaczenia jako środek transportu. Powstawały wtedy liczne torowiska, powstawały różnego rodzaju urządzenia, które służyły bezpieczeństwu takiego właśnie środka lokomocji i między innymi wtedy też przyszło zmierzyć się inżynierom z różnego rodzaju przeszkodami, które były ważnymi momentami, gdzie tory kolejowe trzeba było przerzucać, często nad bardzo rozległymi jakimiś dolinami, nad rzekami. I między innymi taką przeszkodą była Nysa. Tu właśnie pomiędzy Zgorzelcem, dzisiejszym Zgorzelcem a Görlitz powstał jeden z najciekawszych kamiennych mostów kolejowych, który jako budowla no, zachwyca do dnia dzisiejszego i jest jednym z takich bardzo ważnych zabytków. Warto wspomnieć, że został wybudowany z granitu, tutaj w pobliżu wydobywanego, a jego kształt właściwie został podporządkowany tym zasadom, które przyświecały budowniczym mostów kamiennych w Rzymie. Wiadukt kolejowy, który niegdyś był wewnętrznym tylko wiaduktem pomiędzy jedną a drugą stroną dawnego Görlitz, przez pewien czas był też mostem granicznym. Dzisiaj, kiedy jest zjednoczona Europa, kiedy tutaj już nie ma takich ścisłych kontroli, most ten jest po prostu tylko i wyłącznie jakimś elementem części systemu kolejowego. A warto zauważyć, że jego powstanie, jego budowa no, obfitowała w różnego rodzaju niespodzianki, a także ciekawostki techniczne. Całą jego formę istnienia zapoczątkowało zlecenie opracowania specjalnego właśnie projektu, a było to około roku tysiąc osiemset czterdziestego drugiego. Do budowy tutaj przystąpiono w maju roku tysiąc osiemset czterdziestego czwartego.
Sama Nysa, jeśli chodzi o jej wielkość, nie stanowiła w istocie do, do jakiejś szczególnej przeszkody. Natomiast tu w tym miejscu, gdzie jesteśmy, a znajdujemy się w tej chwili po niemieckiej stronie rzeki, no, jej dolina była dość rozległa i to wymagało wybudowania przeprawy stosunkowo długiej. Jak się można zorientować dzisiaj w różnego rodzaju opisach tej budowli, podawane są odległości wiaduktu sięgające czterystu siedemdziesięciu pięciu metrów. W innych miejscach można wyczytać, że ten most ma tylko czterysta czterdzieści osiem metrów. Oczywiście to nie jest aż tak istotne. Ważne jest to, że cała ta konstrukcja zbliża się swoją wielkością do okoła, do około pół kilometra długości. I to, co już wcześniej wspomniałem na początku, istotny jest też materiał, z którego budowano tą, tą kamienną przeprawę. Był to granit, a więc jest to granit, a więc bardzo trwały materiał, który pozwala na no, wznoszenie budowli o wielo, wielowiekowym trwaniu. Jeśli chodzi o takie problemy, z którymi na które natknęli się tutaj inżynierowie, którzy przygotowali projekt tej przeprawy, to była sprawa różnego rodzaju podłoża. Przeprowadzone badania geologiczne no, wymusiły specjalne potraktowanie tych filarów, które miały być umiejscowione w nurcie rzeki. Początkowo zakładano, że będą to cztery filary, później w czasie budowy, o czym powiem nieco później, trzeba było zmienić całą tą koncepcję, zmieniono ją na trzy szersze filary. Mimo tego, że ówczesne środki techniczne nie pozwalały na takie jak dzisiaj dokonywanie robót, to jednak wiele tych bardzo ważnych i trudnych spraw, tych właśnie budowlanych, zostało z powodzeniem rozwiązanych. Oglądając stare widokówki, które prezentują zarówno sam wiadukt, jak i jego okolice, można się zorientować, że te rejony tutaj były niegdyś wykorzystywane, zresztą dzisiaj też są chętnie tutaj wykorzystywane do różnego rodzaju sportów wodnych. Pływały tutaj łódki, a te, które przybijały do tego nabrzeża, mogły śmiało tutaj cumować, jako że mamy tutaj specjalne urządzenia, no mocno już dzisiaj skorodowane, ale na pewno w dalszym ciągu sprawne. Także te Jakieś tam środki pływające, które tutaj były używane, mogły sobie zacumować, można było wyjść na górę, a w pobliżu znajduje się budowla starego młyna, która niewątpliwie też dodaje uroku tej okolicy, a co najważniejsze, to właśnie spiętrzenie wody w tym miejscu powoduje, że Nysa jest jakby szersza, no ale też dawało to właśnie taki akwen umożliwiający wypoczynek na wodzie, no przebywanie tutaj po prostu nie tylko z jakichś obowiązków pracowniczych, ale też dla przyjemności. Ta wspaniała budowla powstawała według projektu Gustawa Kislera i, co warto wielokrotnie podkreślać, była no, swego rodzaju sprawdzianem sztuki inżynierskiej wszystkich budowniczych. Tak jak wspomniałem wcześniej, szczególny problem stanowiło umiejscowienie filarów, podpór tych głównych, w nurcie rzeki. Miano to w ten sposób rozwiązać, że budowano specjalne podwójne ścianki, pomiędzy którymi wodoszczelne ścianki, pomiędzy którymi głęboko wbijano pale przy użyciu kafarów, po czym w takich właśnie przygotowanych miejscach powstawały te główne podpory nad samym nurtem rzeki. Pozostałe filary nie stwarzały, nie stwarzały takiego problemu. Tam wykopywano odpowiednio głęboko grunt i pod ziemią docierano niemal do rodzimej skały, na tym stawiano fundamenty. Natomiast jak się skończyły te tutaj zmagania z nurtem rzeki? Otóż bodajże w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku dość sroga zima, wtedy kiedy jeszcze prace nie były wykończone w należyty sposób w tych miejscach, spowodowała no, potężne perturbacje. Chodziło mianowicie o to, że najpierw tutaj powstały grube warstwy lodu, które wysadzono, jak piszą e, znawcy tego, tego czasu i, i historycy budowy mostu, użyto do tego prochu, dość dużej ilości prochu. Niestety bardzo szybko, w marcu tegoż roku, tysiąc osiemset czterdziestego piątego, doszło też do gwałtownego roztopu. Wszystko to spowodowało, że te przygotowane już częściowo do budowy doły tych wszystkich filarów zostały zniszczone przez przez rzekę. No i trzeba było wszystko powtórzyć. I właśnie wtedy zrezygnowano z pierwotnej koncepcji, która zakładała, że będą tutaj cztery filary. Postanowiono zmienić projekt tak, żeby były trzy szersze filary i tak rzeczywiście zaczęto to tworzyć. Sama budowa mostu trwała, jak wspominałem też chyba wcześniej, trzy lata. Biorąc pod uwagę jego wielkość, jego długość i wszystko to, co się wiązało ze stworzeniem tej przeprawy, był to czas naprawdę niezbyt długi. Warto stojąc w tym miejscu zwrócić uwagę na to, że most był oddany oficjalnie do użytku, czy pierwszy taki oficjalny przejazd pociągu, nie próbny lokomotywy, tylko pociągu, odbył się tutaj pierwszego września tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku, a więc sporo czasu od tamtych chwil minęło, a godzi się zwrócić uwagę na sposób wykonania fug w tych filarach mostowych, na sposób tych elementów, które są właśnie zatopione niejako w rzece. Wszystko to do dzisiejszego dnia jest tak, jakby było przed kilkoma laty dopiero wykonane, trwałe, mocne. No i imponuje też fakt, że to, to miejsce, gdzie się znajdujemy, a przypomnę, że jesteśmy po stronie Görlitz, no tutaj jest bardzo stroma taka skarpa, to wszystko wymagało też dodatkowych umocnień i te umocnienia zostały wykonane i one nadal doskonale służą tej przeprawie kolejowej. Mimo tego, że przy wiadukcie były przygotowane już dawno temu specjalne ścieżki widokowe, takie stopnie również wykonane z granitu, barierki ochronne, nie do wszystkich miejsc takich dzisiaj można dotrzeć, niektóre są po prostu zamknięte, ale warto zwrócić uwagę też na to, że kiedy wykonywano ten most, kiedy chciano upamiętnić to wielkie dzieło, to przy wjeździe wmontowano w jego mury dwie tablice. Jedna z tych tablic upamiętniała króla Fryderyka Wilhelma czwartego, na drugiej zaś między innymi wśród innych budowniczych był też mistrz budowlany Gustaw Kisler, ten, który był projektantem mostu. Te tablice są do dzisiejszego dnia widoczne, natomiast tak jak wspomniałem, tutaj po tej niemieckiej stronie nie wszystkie miejsca widokowe są dostępne. Zapewne jest to związane z pewnym zagrożeniem, jako że no, są tutaj dość strome takie zbocza i niektóre powinny być po prostu omijane, jako że mogą grozić niebezpieczeństwem.
Mówiąc o parametrach mostu, nie sposób nie wspomnieć ilości przęseł, jakie tutaj są, więc wszystkie przewodniki podają trzydzieści pięć przęseł i oczywiście te wszystkie przęsła były posadowione na filarach. Wcześniej mówiliśmy o tym, że część filarów była posadowiona w nurcie rzeki, pozostała część filarów oczywiście już na całej dolinie. Po stronie polskiej brzeg podnosi się stosunkowo łagodnie i tutaj jesteśmy pod wiaduktem, widać od razu różnicę wysokości. Natomiast właśnie ta strona była no, mniej jakby narażona na różnego rodzaju ataki w czasie końca wojny. Ciekawostką jest to, że wiadukt był zniszczony siódmego maja, a więc dzień przed kapitulacją Niemiec i wtedy wysadzono tutaj dwa filary, co spowodowało zawalenie się trzech przęseł. Tym samym wiadukt przestał być użyteczny. Zgorzelecki wiadukt, co jest chyba też swoistą ciekawostką, i bolesławiecki wiadukt, który jest położony no, około czterdzieści kilometrów stąd, są bardzo ciekawymi budowlami właśnie z początków istnienia kolejnictwa jako takiej zorganizowanej sieci transportu, co jest jednak, co je jednak różni. Przede wszystkim materiał budowlany, no, długości też są zasadniczo różne, natomiast obydwa te mosty stanowią ciekawostkę inżynierską, no i też w pewnym sensie y, troszeczkę inaczej są wykończone. Tutaj na tym moście, na tym wiadukcie zgorzeleckim możemy zauważyć, że są balustrady wykonane z y, materiału kamiennego. Te wszystkie przęsła są no, nieco ciaśniej położone, a torowiska podobnie wyglądają. Tutaj również są dwa tory ułożone na, na tym wiadukcie i te dwa tory dobrze służyły zawsze. Wtedy, kiedy odbudowano ten wiadukt, a było to dziewięć lat po wysadzeniu, konkretnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, wtedy ta nitka komunikacyjna została przywrócona do funkcjonowania, ale ze względu na podziały państw, no nieco mniej była aktywna, nieco mniej często tędy pociągi przejeżdżały. Przypomnę, że wtedy na tym moście właśnie było przejście graniczne dla pociągów.
Pogoda jest nieprzewidywalna. Zaczynaliśmy kręcić zdjęcia w pięknym słońcu, w tej chwili pada deszcz, ale yy, nie niszczy on uroku otoczenia wiaduktu po polskiej stronie. Warto zauważyć, że po stronie niemieckiej są tylko króciutkie odcinki tego wspaniałego mostu, natomiast po stronie polskiej właściwie jest w tej chwili większość całego wiaduktu. Przy czym to, co już było też podkreślone kilka razy przeze mnie, akurat tutaj był ten najtrudniejszy moment dla budowniczych, trzeba było posadowić filary w nurcie rzeki. Natomiast po stronie dzisiejszego Zgorzelca cały, cały ten, cała ta konstrukcja kamienna przebiega właściwie takim lekko nachylonym brzegiem i jest to, tak jak wspomniałem już kilkakrotnie, większość tego wiaduktu. No tutaj możemy się dokładnie zorientować, jak wykonywano te potężne bryły z granitu, które później montowano w całość mostu. Tak jak mówiłem, wiadukt w tej chwili jest nadal czynny, a to, że jest on jednym z najciekawszych takich zabytków budownictwa kolejowego, wtedy kiedy tworzono te linie kolejowe, kiedy takie przeprawy montowano, kiedy takie przeprawy wznoszono nad różnego rodzaju y, przeszkodami, no na pewno te, ta sztuka inżynierska nie mogła korzystać z takich udogodnień technicznych, jak to dzisiaj ma miejsce. Tym bardziej stanowi on jakiś taki relikt przeszłości i nawiązuje do tej przeszłości obydwu naszych państw, przeszłości państwa niemieckiego i do państwa, i państwa polskiego. Kiedy pierwszego września tysiąc osiemset czterdziestego siódmego roku wiadukt kolejowy przerzucony nad Nysą w Zgorzelcu oddawano do użytku, kolej była na początku swojej drogi. Wydawało się, że będzie to środek transportu, który zawojuje świat. I tak przez pewien czas było. Niestety dzisiaj kolej dogorywa. Widać to na wielu odcinkach. Widać to tam, gdzie się likwiduje torowiska, gdzie się likwiduje stacje. Warto pamiętać o takich obiektach jak wiadukt w Zgorzelcu. Warto pamiętać o innych ciekawostkach kolejnictwa, ponieważ one świadczą nie tylko o naszej przeszłości, ale o tym, jak wspaniała była myśl inżynierska wiele lat temu, zanim doszliśmy do takich właśnie rozwiązań konstrukcyjnych, jakie dzisiaj mamy.